Witajcie, witajcie! Moi kochani, moje słoneczka, przepiękne kobiety i wspaniali mężczyźni. Dzisiaj, moi drodzy, przychodzę do Was z filmem, co on myśli, co on y, czuje, co on zrobi. Dla tych wszystkich, którzy mają gdzieś tego wspaniałego, ukochanego mężczyznę lub tą wspaniałą, cudowną kobietę, o której się marzy, o którą, za którą się tęskni i którą się tak kocha. Zobaczmy. Zobaczmy, co tam między nami jest. Jakie energie e, będą nam towarzyszyły w tych najbliższych tygodniach. Zacznijmy od tej karty. Ty możesz bez strachu kochać. Otwórz twoje serce na najwyższe energie, po to, żeby je dawać i je brać. No więc sytuacja wygląda już bardzo dobrze, jak pod jakim hasłem będą um, te następne dwa tygodnie, tak? Dwa. E, że nie musisz się już bać go kochać. Anioły ci mówią, otwórz swoje serce, otwórz swoje serce na miłość, która na ciebie czeka. Dawaj tą miłość i ją bierz, niech wszystko będzie w równowadze. Radość. Radość płynie z poczucia łączności z Bogiem. Dzięki niej doznajesz oświecenia. Pielęgnuj tę cnotę, dostrzegając boski pierwiastek we wszystkim, czego doświadczasz. Przeniknij pozory i odszukaj światło w duszy każdego człowieka. Dzięki temu w pełni zdasz sobie sprawę z cudu stworzenia, a radość rozpali twoje życie. Ciesz się wszystkim, ponieważ radość to klucz do osiągnięcia oświecenia. Raduj się życiem. Afirmacja. We wszystkim znajduję radość. Widzisz, jakie to piękne, moja droga i mój drogi. Ciesz się z tego, że możesz kochać bez strachu. Ciesz się z tego, że nieważne, czy ta osoba jest przy tobie, czy nie. Ciesz się samą miłością. Postaraj się dawać i brać. Niech wszystko będzie w równowadze w twoim życiu, a przede wszystkim niech te dwa tygodnie przysporzą ci jak najwięcej radości. Dostrzegaj we wszystkich małych znakach, um, którą daje ci uniwersum, coś pięknego, ponieważ świat jest piękny i e, miłość jest piękna. I nie zawsze trzeba widzieć tą miłość e, przez e, takie smutne okulary, dlatego że w każdym związku są lepsze chwile i gorsze chwile. I to, że była kłótnia, no matko, no i co z tego, że była ta kłótnia między wami? No przecież to nie oznacza, że przestaliście się kochać.
Tutaj kartę naszych kobiet damy sobie na sam koniec. Proszę. Będzie się działo, oj, będzie się działo w waszym związku, będzie dużo spotkań między wami, będzie dużo może tajemnych spotkań, może bardzo dużo energii będzie między wami, będzie iskrzyć jak, iskrzyć jak nie wiem co, kochani. Będzie to bardzo, można powiedzieć, podniecający czas, tak? Czas wielu spotkań, czas um, seksu, czas um, wspólnych przygód, um, czas um, tworzenia nowych rzeczy. No zobaczmy, co dalej. A może to jest on, a może to jest ona u ciebie, która wyszła w tym, w tej pierwszej energii. Zobaczmy, o czym ty myślisz? Co w twojej głowie? No tak. Ty jesteś przekonana, że jesteście dla siebie stworzeni. Ty czujesz, że to połączenie to nie jest takim zwykłym połączeniem, spotkaniem, takim jak się spotkaliście w tym życiu. Ty myślisz, że, że, yy, że on jest odzwierciedleniem ciebie. Myślisz, że jesteście powiązani ze sobą poprzez nici wszechświata. Że już nie pierwszy raz widzieliście się um, jako dusze, że macie powiązania karmiczne, że znaliście się na pewno w poprzednich życiach, ponieważ wszystko to, co ty czujesz, on odzwierciedla. Wszystko to, co pomyślisz, on realizuje. Jednakże zastanawiasz się nad tym też, czy to rzeczywiście taka jest prawda. Jak to w tym życiu jest? Czy, czy mnie już odwala? Tak? Czy mnie się już wszystko w głowie, pomy-, pom-, nie wiem, pomyrdało? Czy ja już robię się psychiczna, czy psychiczny? Przecież to jest niemożliwe, żeby tak czuć. To jest niemożliwe, że to, co ja pomyślę, żeby ona wykonywała lub odwrotnie. To jest niemożliwe, że kiedy ja chcę złapać za telefon i napisać do niej wiadomość, to ona w tym momencie do mnie pisze. Przecież to jest, to jest niemożliwe. Ty myślisz, że już postradałaś zmysły lub postradałaś zmysły. I marzysz o tym wspólnym związku, marzysz o tym, żeby ona lub on przyszedł do ciebie i powiedział: kocham cię, chcę z tobą żyć. Chcę, żebyś był moim partnerem do końca. Chcę, żebyś był moim docelowym partnerem. A zobaczmy, co on ma w głowie. On jest w drodze. On myśli o tym, że będzie musiał wyjechać. Że będzie musiał o tym wyjechać i to nawet bardzo szybko, um, co, um, Co powoduje to, że on jest troszeczkę zdenerwowany, nerwowy, tak? Bo będzie musiał wyjechać z powodu pieniędzy. Daleko. Chciałby też, żeby jego życie, wasze życie zmieniło się, um, zmieniło się materialnie. Nie wiem, wydaje mi się, że może były jakieś um, niedogodności. Nie mówię, że problemy, bo to niekoniecznie muszą być problemy. To mogą być jakieś niedogodności w sytuacji finansowej. I teraz on się tak zastanawia, co mam zrobić? Czy mam jechać, wyjechać? Muszę zmienić coś w tym życiu, bo ją kocham. Ponieważ chcę, żeby ona była szczęśliwa, chcę, żeby żyła w dostatku. Tak samo ona myśli o tobie. Może ona myśli, że to ty będziesz musiał wyjechać, tak? Będziesz musiał wylechać, wyjechać daleko, za wodę, za wodę, z powodu pieniędzy. Ponieważ e, twój partner myśli o pieniądzach. Dla niego jest bardzo ważna ta sytuacja, ponieważ tylko to e, daje mu jakąś taką pewność waszego bytu. Bo on to robi z powodu miłości. Co u ciebie w sercu? Oj, w sercu to ty, um, to ty tak naprawdę bardzo się boisz, że on cię oszuka. Boisz się, że ukrywa kogoś. Boisz się, że on, po prostu mam takie uczucie, że boisz się, że on ci ucieknie. Że to nie może być prawda, to co sobie wszystko w głowie wymyśliłaś. Bo um, pewnie nie jesteście jeszcze tak do końca razem. Nie macie stałego związku tak na sto procent. I ty się po prostu boisz, że on coś ukrywa, że on nie jest z tobą szczery, że on na pewno od ciebie odejdzie, bo masz konkurencję. Jesteś przekonana lub przekonany, że masz konkurencję. W twoim sercu widzę dużo strachu i niepewności. Widzę, że związek ten posuwa się bardzo powoli, ale do przodu. I ty ciągle jesteś niepewna. Nie wiesz, czy jak przyjdziesz do domu, nawet jeżeli z nim mieszkasz, czy nie zastaniesz tej sławnej białej róży i karteczki. Przepraszam, ale to już wszystko. Przepraszam, ale nie mogę. Przepraszam, muszę odejść. Strasznie się tego boisz, kochanie, strasznie. Panuj troszkę nad tym. Bo wiesz, on nie jest bez powodu z tobą. On nie bez powodu zaczął z tobą ten związek, czy zaczął z tobą mieszkać. Prawda? Nie musisz się bać. Nie bój się tego, że jest ktoś wokół ciebie, wokół niego, że on na pewno kłamie, on na pewno oszukuje, bo tak już robił z innymi kobietami. No nie wiem, może jesteś jego kochanką. I może boisz się tego, że taka sytuacja mogła e, być tak samo z jego żoną, tak?
Że ona też mu wierzyła, a on odszedł. Ale pamiętaj, że takie wzorce niekoniecznie muszą się powtarzać. Może ty byłaś właśnie tą jedyną, dla której on tą żonę rzucił. A może to jesteś ty tą jedyną kobietą, z którą on chce się po prostu związać. A to, co było wcześniej, kogo to obchodzi? On też na pewno wyciągnął już swoje lekcje, czy ona wyciągnęła już z tego swoje lekcje. A poza tym, kochanie, pamiętaj, że energia przyciąga energię. Im więcej będziesz na ten temat myślała, że on ukrywa, że on cię zdradzi, że on odejdzie, to może sama to wykraczasz. Nie stawiaj siebie w takiej przykrej sytuacji. Co on myśli, co on czuje? No widzisz? I mogę ci powiedzieć, moja droga, że on cię naprawdę kocha. Że to, że go podejrzewasz, podejrzewasz, to jest trochę takie niesprawiedliwe, bo on cię naprawdę kocha. I on ci się stara to pokazać. Najpiękniej jak potrafi, w postaci prezentów. Nie muszą być to prezenty materialne, ale może sprawiać ci małe przyjemności, może, nie wiem, dbać o ciebie, robić ci codziennie rano kawę, może wychodzić z psem, jak ty nie lubisz wieczorem. Tak? Robi ci małe niespodzianki, chce robić ci te małe niespodzianki, a przede wszystkim, co jest najważniejsze, chce powiedzieć o tobie całemu, całemu światu. Naprawdę. I on będzie wszystko, wszystko dlatego robił, żeby to się spełniło. Ja jestem nawet w stanie, jestem skłonna uwierzyć w to, że on też chodzi do wróżki. On chodzi i pyta, i jak, i jak będzie, i co dalej, bo, bo jemu bardzo na tobie zależy, bo on cię naprawdę kocha. Może medytuje, może właśnie poprzez rytuały, które on prowadzi, może nieświadomie. Ty czujesz to wezwanie jego, może on cię woła, może dlatego jest tak, że, że za każdym razem łapiesz za telefon, kiedy on do ciebie pisze. A może to jest tak dlatego, że po prostu miłość wasza jest ponadczasowa. I może właśnie też poprzez te rytuały ty taka czujesz się z nim związana, bo on woła cię, woła cię we śnie. Modli się do Boga, żebyś w końcu zrozumiała, jak bardzo on cię kocha. Piękne karty.
Co na działaniu? Oj, widzę, że tutaj dużo, dużo, um, bardzo dużo energii jest tutaj między wami. Być może będzie jest taka sytuacja, że w końcu się rozwiedziesz, że w końcu rozejdziesz się z tym kimś, kto stał ci na przeszkodzie do związku z nim. Może być taka sytuacja, że um, było, były kłótnie albo będą kłótnie między wami i ty będziesz chciała, żeby dochodzić do sprawiedliwości. Um, jednakże pozytywnie, tak? Może ktoś coś złego zrobił w e, tobie, czy powiedział o tobie, tak? Może poszły jakieś plotki, a ty będziesz chciała teraz dochodzić sprawiedliwości i będziesz dyskutować z nim, ponieważ to ci złamało serce. Ty będziesz chciała to wyjaśniać. Będziesz chciała to wyjaśniać i będziesz chciała powiedzieć mu, że to wszystko nie jest prawda, że to były kłamstwa. To może on jest właśnie zraniony. A może to ty z tego strachu powiedziałaś mu, że chcesz odejść, a teraz mu wyjaśnisz, że nie, że po prostu twoje serce cię tak bolało, bo się bałaś. Bałaś się tego, że on odejdzie, dlatego zrobiłaś to pierwsza. Ty będziesz wyjaśniać wszystkie niedomówione rzeczy z nim. Jak on? Oj, on też będzie miał dużo energii. On będzie tak żył w swoim świecie. Myślę, że nie będzie ci pokazywał tak do końca swojej twarzy, kim jest. Może, nie wiem, może jest taka sytuacja, że wy naprawdę nie macie kontaktu i może on jeszcze wcale ci nie powiedział o tym, jak on bardzo cię kocha. Może macie romans, może spotykacie się tylko od czasu do czasu. Bo um, on zdecydowanie nie chce zobaczyć świata realnego. Nie chce ci go pokazać, bo to jest jak on w stosunku do ciebie będzie się zachowywał. On nie chce ci pokazać swojego prawdziwego ja. On nie chce ci powiedzieć jeszcze o tym, jak on bardzo cię kocha. On nie chce jeszcze powiedzieć o tym może, że musi wyjechać z powodu pieniędzy. On, ty jeszcze nie masz do końca jasności, jeżeli chodzi o jego uczucia, o jego myśli. I myślę, że przez te następne dwa tygodnie on ci tego wprost nie powie. Ale kochanie, ty już wiesz. Ty już wiesz. Więc jeżeli chcesz to wszystko wyjaśnić, a będziesz chciała, rozmawiaj z nim na te tematy, o których ci powiedziałam. Jaki wynik? Wynik będzie taki, kochanie, że jeszcze na, na spełnienie waszej miłości będziecie musieli poczekać.
Będziecie musieli przeczekać jesień. Tu jeszcze będzie dużo smutku między wami, dużo o, takich wspominek, tęsknot. E, czas stanął. Tak długo, dokąd nie wyjaśni się jego sprawa z jego wyjazdem, tak długo, aż nie będzie miał na tyle odwagi, żeby powiedzieć ci o tym wprost, czego on od ciebie oczekuje, czego on od ciebie chce, jak bardzo cię kocha, jak ważna jesteś dla niego, to będzie zastój w waszym związku. Zobaczmy teraz, co chciały powiedzieć nam kobiety. Sherry. Bez no risk, no fun. Kiedy jesteś na tyle odważna, żeby wejść w nieznaną drogę, możesz liczyć się z wielkim sukcesem na polu miłości. Ważne jest wcześniej wybrać strategię, przemyśleć i być otwartą na kompromisy. Z cierpliwością i wiedzą i mądrością otworzysz swoje serce. Kochanie, widzisz? Czyli ty, wiedząc już to, co ja ci powiedziałam teraz, moja droga lub mój drogi, wiesz, o co chodzi. Przyjmij plan. Przyjmij plan, przyjmij strategię. Spróbuj otworzyć jego serce. Bo widzisz, on się chyba bardzo boi tak naprawdę powiedzieć ci prawdę o sobie. Może myśli, że jak będzie udawał, że mu nie zależy, to ty będziesz cały czas za nim biegać. A zobacz, ty tak drżysz. Ty tak drżysz przed tym, że on odejdzie. Jestem pewna, że on ci nie powiedział jeszcze o swoich uczuciach. Nie. On ci o swoich, o swoich uczuciach nie powiedział i nawet mogę powiedzieć, że będzie starał się przez najbliższy czas to naprawdę jeszcze ukrywać. Kochanie, więc ty przyjmujesz strategię. Jesteś gotowa na kompromisy. Ty wiesz, o co chodzi, że mogą być problemy, może wyjechać w sprawie pieniędzy, może dlatego nie chce ci powiedzieć, bo szykuje się przed nim wyjazd. Może dlatego też nie chce mówić ci o tej miłości, ponieważ nie wie, jak zareagujesz. Może myśli, boi się, że cię straci. Dlatego mówi, a, jeszcze nie, jeszcze muszę zaczekać, jeszcze jej o tym nie powiem, jak bardzo mi na niej zależy.
No. Teraz możesz sobie odpowiedzieć na pytanie. Muszę wstać, kochani, i wziąć moje ukochane karty. Odpowiedz, zadaj pytania, ja ci na nie odpowiem. Już? Gotowa? Pozostań sobie wierna. Pozostań sobie wierną. I jeszcze ostatnia karta dla tych wszystkich, moi drodzy, którzy nie macie kontaktu ze swoim, ze swoim ukochanym. I chciałybyście się dowiedzieć, co on tak naprawdę chciałby wam powiedzieć. Burn out. Patrzcie, ile razy nam ta karta wychodzi. Ja jestem na końcu, jestem totalnie wypalony. To wszystko robi mnie chorym. Mi e, wszystko zwala się teraz na głowę. Nie mogę po prostu już więcej. Ja też jestem tylko człowiekiem. Proszę, zostaw mnie w spokoju. Ja wiem dokładnie, co ze mną nie gra i co nie gra w moim życiu. Jednakże to, żeby temu spojrzeć twarzą w twarz, przerasta mnie. Ja muszę przejść przez to samemu. Kochani, mam nadzieję, że rozjaśniłam troszeczkę Waszą sytuację między wam, wami i Waszym partnerem. Mam nadzieję, że się podobało. Bardzo proszę Was o łapki w górę. Bardzo serdecznie również zapraszam Was na, na moje live'y. I kochani, dzielcie się, dzielcie się tymi filmami z innymi, po to, żeby oni inni też mogli tych filmów posłuchać. Zapraszam Was również na, moje, na mojego Instagrama. Bardzo mocno Was całuję i buziaczki.